Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Hmm, przelagowało i teraz co musi pogadać.
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
I tak jak tam kiedyś był Gomez, tym razem go nie ma.
Skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi. No, słucham.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać? Na Innosa! Ciekawym, czemu najemnik chciałby tak ryzykować. Czego tu szukasz?
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu. Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o Rudzie. Słuchaj, lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy wydobyliśmy do tej pory.
W porządku. Co mam dla ciebie zrobić?
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki. Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie. Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Cóż, chyba nie mam wyboru. Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga. Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu. A ty już raz pokonałeś tę drogę. To zadanie w sam raz dla ciebie.
Co dostanę za wykonanie tego zadania?
Nie zwykłem targować się z najemnikami. Ale chyba nie mam wyboru. Zrób o co proszę, a dostaniesz ode mnie pięćset sztuk złota.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie. Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem. On powie ci wszystko na temat górników.
Okej, szefie. Orik. Parsifal. To chyba Orik był.
Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy!
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
Okej, szefie. Więc musimy spadać. Ale najpierw zobaczycie, co zrobimy. Pójdziemy gdzieś, gdzie nas nie było. Czyli pójdziemy tam, tam gdzie kiedyś byli magowie ognia. Myślałem, że gościu wali dwoma mieczami. Ja bym go nazwał hardkorowym koksem.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Patrzcie, kogo my tu mamy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest! Milton!
Kogo ja widzę? To nasz bohater zza bariery.
Miło cię znowu widzieć, Miltenie. A ty ciągle tutaj, czy znowu tutaj?
Znowu. Po upadku bariery wróciłem do klasztoru magów ognia. Ale gdy paladyni postanowili zejść do doliny, moje doświadczenie i znajomość terenu okazały się bardzo przydatne. Dlatego Najwyższa Rada wysłała mnie tutaj jako magiczne wsparcie dla całej ekspedycji. Pamiętasz jeszcze Gorna, Diega i Lestera?
Oczywiście, że ich pamiętam.
Cóż, Gorn i Diego daleko nie zaszli. Zostali schwytani w dolinie przez paladynów. Tylko Lesterowi udało się prysnąć, chociaż nie wiem, gdzie się teraz podziewa.
Spotkałem Lestera. Jest u Xardasa.
Przynajmniej jedna dobra wiadomość. Cóż, nie mam dla ciebie żadnych dobrych wieści.
Jak się mają sprawy?
Paladyni przybyli tutaj, żeby zgromadzić jak najwięcej magicznej rudy. Ale biorąc pod uwagę smocze ataki i orkową armię, śmiem wątpić, czy im się to uda. Nie, na Innosa. Wyczuwam tu obecność czegoś mrocznego, czegoś bardzo złego. Ponura moc wypełnia całą dolinę. Cena za zwycięstwo nad śniącym okazała się bardzo wysoka. Upadek bariery to prawdziwa katastrofa. Jeśli to przetrwamy, możemy mówić o prawdziwym szczęściu.
Ile rudy zgromadziliście do tej pory?
Ile rudy? Ani bryłki! Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych wieści od górników. Nie zdziwiłbym się, gdyby już nie żyli. A na domiar złego jesteśmy atakowani przez smoki i hordę orków. Ta wyprawa to jedno wielkie niepowodzenie.
Gdzie są teraz Gorn i Diego?
Cóż, Gorn siedzi w tutejszym lochu za stawianie oporu paladynom. Diego został przydzielony do grupy górników. Porozmawiaj z paladynem imieniem Parsival. To on dobierał ludzi.
Chodźmy uwolnić Gorna.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem. Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
Dobra, to idziemy do... Mm, tak, zablokuj świata. To teraz pójdziemy odkupić Gorna, który da nam średni pancerz najemników, a który nam się bardzo
Oczywiście prawda.
Lepiej zostawię to w spokoju.
przyda, ponieważ lowciamy najemników.
Nie chcę już o tym słuchać.
E. Cześć! Cześć, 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 cze-, cześć, też was kocham.
Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
To niemożliwe. Popełnił wiele przestępstw i musi za nie odpokutować.
Nie mogę go wykupić?
Cóż, istnieje taka możliwość, ale jego wolność będzie cię drogo kosztować. Tysiąc sztuk złota. To moja cena.
To dużo pieniędzy.
A Gorn dużo narozrabiał. Przynieś mi pieniądze, a ja puszczę go wolno.
Mhm. Przelagowało.
Chcę wykupić Gorna.
Dobrze. Idź do Gerolda i powiedz mu, że z mojego rozkazu ma wypuścić więźnia.
Okej, więc idziemy do górny. A jak? Gór. O kurde. No więc jednego
Ode mnie tego nie dostał.
knecht, jacyś knechci.
To wszystko tylko pogłoski. Znasz już moje zdanie. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Uwolnij Gorna. To rozkaz kapitana Garonda.
Już przekazano mi taką wiadomość.
Możemy jedynie przeczekać.
Proszę, oto klucz.
Okej, szefie.
Możesz wejść do środka.
Mnie nie musisz o to pytać.
Już wchodzę.
Nic się nie zmieni. To było.
Gorna nie ma ani w tej, ani w tej, ani w tej, tylko w tej.
Wierzyć we wszystko, co się słyszy. To nie może być tak dalej.
Dość tego wylegiwania. Jesteś wolny.
Najwyższy czas, żeby ktoś mnie stąd wyciągnął. Ale w życiu bym się nie spodziewał, że to będziesz ty. Dobrze cię znowu widzieć.
Garond narzeka, że za dużo jesz i nie może sobie pozwolić na utrzymywanie takiego darmozjada.
Skoro już o tym mowa, napiłbym się dobrego piwa. Chodźmy stąd, zbrzydła mi ta cela. Czekaj chwilę, mam tutaj coś, co może ci się przydać. Znalazłem w celi tę zbroję. Jakiś więzień musiał ją tutaj ukryć. Na mnie jest za mała, ale na ciebie powinna pasować.
Dzięki. Zobaczymy się u Miltena.
No to sprawdzimy tą zbrojkę.
Jasna sprawa.
Zbroja strażnika Kruka, piracka, średni pancerz najmniej. Ahaha. Ale s-, tak wygląda.
A, w sumie to tylko obrona na magię się różni. Dobra, zostawię przy zbroi najemnika. Tam, że na magię.
Kto opowiada takie rzeczy?
No co my magią, to co my będziemy? A, co tam?
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Chodzę w tej.
Trzeba uważać na to. Powinien wiedzieć lepiej.
Oczywiście trzeba w tej, no a jak?
Trudno mi w to uwierzyć.
Cześć!
Nie mogę.
Cześć! Cześć?
Po prostu trzeba.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Żyjesz? Jezus Maria. Trupy.
Przyszło mi to do Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
No tak gadałem jeszcze żyją, ten też nie żyje, taki sztywny jakiś.
Mnie to już nic nie dziwi.
Hello. Hmm. Te se tam majtają tym mieczykiem.
Sam by na to nie wpadł.
Kultural, kulturalnie się przy...
Trzymam.
Słuchaj, dość się już tutaj wynudziłem. Mam wielką ochotę rozejrzeć się trochę poza doliną. Jak się przedostałeś przez przełęcz?
Znalazłem ukrytą ścieżkę, która prowadzi przez opuszczoną kopalnię.
Świetnie. Zaczekam na właściwą chwilę, a potem dam stąd nogę.
W takim razie idź na farmę Onara. Znajdziesz tam Lee i jego chłopców. Na pewno ucieszą się na twój widok.
Tak zrobię.
Okej.
Dzięki za cynk.
Jeszcze się spotkamy.
Możesz na to liczyć.
Uwolniłem Gorna.
Dobra robota. Zastanówmy się, co dalej.
Co zamierzasz dalej robić?
Wrócić do klasztoru. Zaczekam tutaj jeszcze trochę, ale skoro Gorn znów jest na wolności, mogę się z nim zabrać. Pyrokar musi koniecznie dowiedzieć się o wszystkim, co się tutaj dzieje.
Jak uważasz?
Mam tylko nadzieję, że Lord Hagen właściwie oceni zagrożenie. Wolę nie myśleć, co się stanie, gdy orkowie przekroczą przełęcz.
Zatem bezpiecznej podróży.
Okej. Więc teraz musimy iść.
Tego jest
Aha. Dobra, to będzie problem. No ale dla nas to żaden problem. Nie ma problemu, którego nie dałoby się załatwić.
Sam by na to nie wpadł.
No, najsam wpierw. <laughs> Ten tekst jest boski. Trzeba się jakoś przedostać, dlatego ostatnia miksturka szybkości. Mogłem sobie przed wyjściem z tamtej doliny nakupować szybkich śledziów.
Okej. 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 Teraz pytanie, gdzie iść? Okej. Dobra, nie chcę mi się walczyć. No i sam wpierw przepłyniemy sobie tędy. Okej. Nie wiem właśnie, gdzie biegnę. Ale luknę se. No, czy... O, właśnie dobrze biegnę, bardzo dobrze. Tam, gdzie, gdzie kiedyś była stara kopalnia. Okej. Work. Kolejny work. Orki to szkobane sztwarki. Beliar. Okej.
Znowu jedna z tych głupich bestii. No, koniec z tobą, bestio.
A to jesteś tylko rycerzem. Jak go jedzie? Hmm. Przelagowało.
Znowu jedna z tych głupich bestii. No, koniec z tobą, bestio.
Okej, wchodzimy do kopalni.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Jedna cholerna bestia mniej.
Mikstura, zwój. Okej. Skazaniec. Grimes, to też był w starym obozie.
Hej!
To ty! Kto by pomyślał, że się jeszcze spotkamy? Wygląda na to, że obaj wiemy, jak utrzymać się przy życiu. Jak widzisz, zajmuję się teraz górnictwem.
Ile rudy udało wam się wydobyć?
Kilka skrzyń, ale nic już tutaj nie zostało. Paladyn Marcos postanowił zabrać rudę do zamku, ponieważ bezustannie atakowali nas orkowie.
Czy chciałbyś opuścić dolinę?
Nie, będę dalej zajmował się wydobyciem. Nie pozwolę, by powstrzymało mnie paru zgniłych orków. Miewałem już gorsze problemy. Kiedyś na przykład drążyliśmy tunel w starej kopalni i nagle wdarła się tam woda. Ale to stare dzieje.
Jak idzie praca?
Te skały są cholernie twarde.
Czy wiesz, w którą stronę udał się Marcos?
Nie wybrał najkrótszej drogi. Zamierzał przekroczyć rzekę na jej zamarzniętym odcinku. Planował zatoczyć łuk i dotrzeć do zamku od zachodniej strony.
Okej. Mhm, dalej biegamy. Tak szczerze, to on poszedł tam, gdzie kiedyś mieszkał.
No, koniec z tobą, bestio!
No, dobra, to już wiem gdzie. To możemy przejść tędy. Ale przejdziemy górą. Tak będzie najbezpieczniej. Okej, zginiemy, a nawet nie mam zapisu. Nie. Dobra, to ja tu na dzisiaj kończę. Więc ja się z wami żegnam. Cześć i nara, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Czołem.